Grymaśna sobota, raz słońce, raz deszcz. A my z Danielkiem jedziemy styropian. Danielku, jak się klei styropian?
Bardzo dobrze.
Oczywiście klejenie według sztuki na placki, bo to jedyny, jedyny dobry sposób, który jest, prawda?
No tak. Najmniej kleju idzie.
Dobra, a teraz ci, co zaczynają już gadać, dają lajka, bo tak naprawdę oczywiście obwodowo jest klejone i powolu, powolutku jedziemy. Z dolną warstwą trochę się zeszło, teraz jest zabawa z oknami. Listwy okienne A P U. Zastanawiałem się, czy licować tutaj ze względu na to, na tą membranę z tutaj tą listwę razem z tą, razem z, z oknem, ale rzuciłem wątek na, na internecie i powiedzieli, że ludzie dobrzy, żeby, żeby ten centymetr przynajmniej zostawić, więc jest centymetr, ładnie tak to nachodzi. Docinamy styropian, że nie łączymy styropianu, tylko tak to jest zrobione. No i zasuwamy, tak Danielku? Styropian prosty?
No, równiusieńki, dobry, bo szwajcarski.
Poleciłbyś?
A.
Tylko cena trochę zabija teraz, co?
Nie no, sto pięćdziesiąt złotych za paczkę oddam.
sto pięćdziesiąt, dobra, dobra. <laughs> Już nie bądź taki hop do przodu. No, my kupowaliśmy za sto cztery, teraz paczka sto sześćdziesiąt cztery złote. Także Lipstein konkretny. Zasuwamy z, zasuwamy z elewacją. Tutaj narożnikiem wyszliśmy tak, dajemy po całe płyty. Potem będzie tam za słupem e, wkładane, e, kombinowane. Wychodzi prosto. Jak Łukasz przykłada, bo jak da, o tutaj, żeby było dla potomnych. A Daniel, a to ja zakryłem. O, Daniela docięcie tutaj, o, o. Magnetowid zrobił. No. I od razu robimy tutaj ten winkielek. Kierownik Daniel stwierdził, że lepiej, żeby go teraz ogarnąć. No i dobrze, bo już trochę roboty zawsze do przodu. Tak to wygląda. To niepotrzebnie przyklejałem, będzie ścięte, tu będzie się licowało na równo. E, także, ale to już przy naciąganiu kleju. No i lecimy powoli. Tutaj coś troszkę odskoczyło nam.
Dobra. Trzeba będzie klejem zaklejać. Trochę odskoczyło, zobacz. Klejem trzeba wpuścić i dociągnąć tym gwoździkiem. Nie?
Jak to się stało?
Nie wiem, jak to się stało. Nie wiem, kto to przyklejał tutaj. Chyba, chyba ja.
Mówiłem, gwoździa dam.
A dobra, zaraz.
A, żeś macał teraz to.
Macał, macał. No i tak się bawimy. Drugi dzień klejenia styropianu. Maszyna do robienia styropianu, której konstrukcję możecie obczaić na filmie, podlinkuję wam, cały czas służy do wycinania takich historii. Teraz mam taki winkielek do wycięcia i naprawdę robi robotę cały czas. Przy oknach tniemy zwykłą piłką, no bo tam trzeba pod kątem czterdziestu pięciu stopni, więc łatwiej jest tam wycinanie takich pod, pod ciepłe parapety, ale do wycinania właśnie takich, takich elementów właśnie, o coś takiego, jest idealnie, cięcie bardzo fajne. No. Pokażę wam, jak to teraz wygląda mniej więcej. Ta elewacja, tylko tutaj mikrofonem trochę. O. Dobra. O. Wtopiło się nam. Dobra, przestawię najpierw telefon. O, tutaj będzie dobrze. No i tutaj ten styropian jest docinany do tego winkielka. O, tak żeby zachodził ładnie za ten winkielek. O, teraz już jest większa, większa przerwa. Akurat na klej myślę, że starczy. Cięcie, jak widzicie, bardzo precyzyjne. No jeszcze brakuje, słuchajcie, dosłownie pół centymetra, żeby to się ładnie zlicowało, więc jeszcze raz wyjmujemy. I cięcie. O, te pół centymetra jeszcze będzie. Ale widzicie, cięcia precyzyjne. Ja wam pokażę jeszcze mniej więcej, co w sobotę zrobiliśmy z Danielem. Tak to wygląda na chwilę obecną, po jednym dniu prac. Eee... No i dzisiaj mam plan taki lightowo, żeby jedną warstewkę dołożyć. Tutaj taśmy A P U, wycięcia pod ciepły parapet. No te parapety tutaj trochę pokrzywione są. Tutaj Daniela twórczość wcisnął, już nie chciał wycisnąć. No ale trudno się mówi. Ojejku.
No i taka walka. Winkielek już, już, winkielek jest już tutaj wyciągnięty. Styropianem dziesiątką. Najśmieszniejsze, że ten styropian jest troszkę wyższy od tego, więc robią nam się takie ząbki, ale będziemy ścierać, kombinować. No i leciutko po, powoli lecimy. Wczoraj miała być tu praca, ale nie było prądu od rana, więc zagruntowaliśmy ściany. Z drugiej strony obczyściliśmy trochę cokoły te robione z X P S-a. No a ja dzisiaj sam walczę. Daniel ma inną robotę. Mam nadzieję, że jeden rządek przynajmniej polecę. E, może więcej, z jednego już będę zadowolony. Także tak to wygląda na razie. No. Łącznie dwa i pół dnia pracy. Od soboty do soboty, ale w tygodniu były takie dni połówki. Daniel dzielnie miesza klej i lecimy z elewacją. Tyle zrobione. Trochę się schodziło nad tymi oknami tutaj. Jak się smaruje klejem?
Yy, bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Daniel mówi, że bardzo dobrze. Plan na dzisiejszą sobotę zrobić to do końca tutaj. Trochę nam się tutaj będzie na pewno e, przy dachu dłużyć, no bo trzeba to pod kątem czterdziestu stopni wycinać. E, no i oprócz tej płyty pójdą jeszcze trzy płyty i kawałek jednej. Metr dwadzieścia jest tam do, do dachu. E, dwa centymetry dylatacji między dachem a styropianem założone książkowo. Żona dzisiaj też pracuje tam przy drzwiach. No i tak zaczęliśmy majówkę. Danielku, twoja, twoja wymarzona majówka dzisiaj się odbywa, jak myślisz?
Yy, Rosario.
Daniel się zastanawia, dobrze wybrał. Także żona tutaj dzielnie też będzie dzisiaj pracować. No, także poszklanie i narusztowanie, tak? Ładna pogoda. Styropian w miarę prosto położony. Yy, no tam w jednym miejscu mamy takie trzy milimetrowe wkleśnięcie tutaj przy oknie na odległości dwóch metrów, więc nie jest tak źle. Myślę, że do zaakceptowania. Sarenki sobie biegają, ładny dzień. Majóweczka. Kolejny dzień walki ze styropianem i kolejny dzień walki ze ślepym Danielem. Chyba ogłoszę zrzutkę w internecie, rzecz na okulary dla Daniela. Biedak nie widzi, z bliska, z daleka. Kolega Bernie by się ucieszył, optometrysta, że może go przebadać. Ale Daniel nie chce. Danielku, nie chciałbyś w okularach być?
Nie.
Dlaczego?
Bo w okularach ślepy chodzą.
Ślepe chodzą, no a ty jesteś ślepy bez okularów. No, także powoli do przodu.
Trzecia sobota, razem chyba będzie, jak policzymy wszystko, piąty dzień, szósty dzień roboczy dzisiaj zaczęliśmy. To na razie tak zostawiamy, tam trzeba jeszcze górę wykończyć, kołkować. A my przeskoczyliśmy dzisiaj z Danielkiem na tą stronę. Daniel chodzi i się mądrzy tylko, nic ciekawego nie mówi. Dzień dobry.
Cześć.
<laughs> Już obrażonego udaje. Z samego rana już. No. Także dzisiaj tutaj ciągniemy. Plan jest, żeby zrobić, no do okien co najmniej tam, żeby te okna ładnie wyjść. Trzy warstwy, cztery, cztery jak pójdą to do końca. No ale jakbyśmy trzy warstwy zrobili, to będzie ok też. Żeby Danielek nie płakał, że ciężko trzeba pracować w ogóle. Także zasuwamy dzisiaj, pogoda jest jaka jest, wietrznie. Może deszcz przywita, ale działamy.